Cześć, witam Was na moim kanale Back to History. Dzisiaj, dzisiaj opowiem Wam o Wilczych Dołach, czyli tak jakby kontynuacja pierwszego filmiku. Co to są Wilcze Doły, jak one wyglądają, jakie są plany, jaki jest zarys historyczny. A więc nie przeciągając, zaczynamy. Co to są Wilcze Doły? Wilcze Doły to jest zagłębienie w terenie, w którym płynie potok zwany Potok Doły. Na niemieckich mapach tak właśnie się nazywał ten potok. W tej chwili potok ma inną nazwę. Jest nazywany potokiem Wójtowianka lub potokiem Doły. Dzisiaj wybrałem się z moją córką Hanką na spacer po tym miejscu przecudnym, przebogatym, jeśli chodzi o walory przyrodnicze, a także po miejscu, które ma swoją historię, podobnie jak kąpielisko. Zresztą na tym potoku, tylko w dolnym jej biegu. Więc tak, potok zaczyna się od poligonu, wypływa z poligonu tutaj niedaleko i zaczyna swój bieg w dół w stronę osiedla Sikornik i gdzie e, mijając między innymi to kąpielisko, o którym była mowa w pierwszym filmiku, e, wpada do potoku Ostropa. E, potok Ostropa jest oczywiście e, potokiem, w którym który jest, że tak powiem, wybetonowany i, i nie ma takich naturalnych walorów jak, jak ten potok. Niezliczone gatunki owadów występują tu, jest tu kilka gatunków żab, traszka, wspaniała, jeśli chodzi o roślinność, to wspaniałe drzewa, olsza czarna, dęby, które tworzą tutaj niesamowity klimat. Bardzo wiele, bardzo wiele drzew jest mega starych. Warto tutaj przyjść, zobaczyć te zakątki, bo są one urokliwe.
I taka wyprawa to tak jakby, to tak jakby wyprawa do zaczarowanego ogrodu. Ścieżka, którą idziemy, ciągnie się od samego początku aż do końca i można nią jeździć na rowerach, jak również spacerować. O, Hanka mówi, że też na hulajnodze, bo, bo Hania dzisiaj na hulajnodze tutaj zasuwa. To, co słyszycie w tle, to nie jest żaden podkład muzyczny, tylko rzeczywiście tutaj ptaki dają koncert, szczególnie przy takiej pogodzie jak dzisiaj, słonecznej, pięknej, gdzie czyste niebo, a zapowiadali dzisiaj deszcz, ale co tam. Dlaczego ten film? Jest to film interwencyjny, nagrany interwencyjnie, ponieważ miasto Gliwice, zresztą słusznie, postanowiło zabezpieczyć przed powodzią dzielnicę tutaj operetki, szpital ginekologiczny i postanowiło wybudować zbiornik retencyjny. No niestety plany, plany są nie, nie za ciekawe, gdyż według planów wyciętych zostanie sześćset sześćdziesiąt drzew i krzewów z tego miejsca i na, mie- na ich miejsce powstanie suchy, betonowy zbiornik. Mieszkańcy są przerażeni tym faktem, bo jest to teren, gdzie bardzo dużo osób chodzi na spacery, szczególnie w końcowym biegu tego, tego potoku, tam gdzie jest bliżej osiedla. No i jest to taka oaza, w której ludzie no, wypoczywają, regenerują swoje siły psychiczne, fizyczne. No bo jak tu nie odpoczywać w takich okolicznościach, tak? Nie chcemy tutaj suchego zbiornika betonowego. Poza tym istnieje pewne ryzyko, że wycięcie sześciuset sześćdziesięciu drzew wcale nie zabezpieczy tego terenu przed powodziami ewentualnymi. Wręcz przeciwnie, przecież zieleń utrzymuje wodę, tak? Utrzymuje wodę i zapobiega w pewnym sensie y, takim katastrofom jak powódź.
Chcemy, żeby zweryfikować te plany i z-, chcemy z miastem dialogu i chcemy, żeby miasto zaproponowało coś, co pozwoli na zachowanie klimatu tego miejsca, żebyśmy mieli gdzie spędzać wolny czas wśród zieleni. Tak jak mówiłem, występuje tu bardzo wiele drzew, które są bardzo stare. No niestety jest ryzyko, że i one zostaną wycięte. Takie plany posiada administracja. No już, już ten teren został przecięty inwestycją zachodnią obwodnicą Gliwic, która też jest potrzebna miastu, chociaż, chociaż nazywanie tej drogi obwodnicą Gliwic jest co najmniej nadużyciem, bo przecież zachodnią obwodnicą Gliwic jest autostrada A cztery, którą można objechać właśnie Gliwice. No ale zakładając, że są plany tutaj e, kolejnej infrastruktury, powiedzmy takiej przemysłowo-usługowej w okolicach, więc nie możemy się co dziwić temu, że taka inwestycja tu powstała. E, za chwilę przejdziemy na drugą stronę właśnie tej obwodnicy i zobaczymy już tereny, w których, w których bardzo często można spotkać mieszkańców Sikornika. Tutaj będzie spływać woda z obwodnicy i tym kanałem łączyć się z potokiem. Dalszy przebieg potoku będzie w tamtą stronę, w którą się za chwilę udamy.
Łe.
No idź. Inwestycje tutaj przy obwodnicy zasypały tą ścieżkę.
Tak, ale to...
Była ona tutaj, ciągnęła się nadal, dalej. Ciągnęła się dalej. No ale cóż, no musimy sobie poradzić, przejść dalej.
Czyli, czyli tam blisko jeziorka. Czyli...
Ostrożnie, Hania.
Ale ła, ta woda jest czysta. Ta woda jest czysta, nie tak jak tamta.
Wy, ile tu śmieci.
Idziemy dalej. No troszkę śmieci tu jest niestety. Dobrze by było ten teren jakoś zrewitalizować,
I wyczyścić.
a nie zniszczyć. Dochodzimy do takiego miejsca, gdzie mieszkańcy Sikornika używają jako górek do jeżdżenia na rowerach, krosowych motocyklach.
Strasznie.
W zimie można tutaj, jeżeli jest śnieg, pojeździć na sankach. Jest to takie miejsce, które, mówiąc
Tam jest wodospad.
o Wilczych Dołach, właśnie to miejsce się kojarzy z, z tą nazwą, tak? Bardzo dużo osób tutaj przyjeżdża wypoczywać.
Kto tu zjechał na...
Słuchajcie, jesteśmy na górze. Weszliśmy, żeby zobaczyć, jak to wygląda z góry. Są tu właśnie stare drzewa, pięknie zasłaniające słońce, mocne słońce, w których, w cieniu których można super wypoczywać. Zobaczmy, jak to wygląda. Tam kolejni ludzie spacerują. Tam kolejni ludzie spacerują. Piękna zielona oaza. O, tam w oddali widać Sikornik. Widać, że nie jest tutaj daleko. Jest ścieżka przez pola poprowadzona, doprowadzająca właśnie tutaj ludzi, którzy odwiedzają to miejsce. No, urokliwe miejsce, przepiękne. Szkoda byłoby, żeby, żeby je zniszczyć i wymazać z punktu zieleni gliwickiej.
My to kiedyś chcieliśmy.
Dzisiaj jeszcze widać, jak świetnie kontrastują pola rzepaku kwitnącego. Tutaj kolejne osiedle domków, które, z których mieszkańcy mogą korzystać z tej oazy. Idziemy dalej. Idziemy w kierunku osiedla, ale wzdłuż potoku. Nie idziemy jeszcze. Później pójdziemy tą ścieżką między polami, gdzie naprawdę jest przecudnie.
Idziemy dalej w kierunku kaskady. Niektórzy mówią wodospadu na tym strumieniu. W okresie letnim no woda wysycha, a w okresie zimowym całkowicie zamarza, więc mówienie o, o kaskadzie, wodospadzie to tylko w przypadku, kiedy są duże opady deszczu. Jakie historie wiążą się z tym miejscem? No jest historia, legenda związana z nazwą Wilcze Doły.
To tu były wilki.
Tutaj w tym wąwozie obozowało wojsko Jana trzeciego Sobieskiego. I podczas tego, tego obozowania pod obóz podeszły wilki. Wilki przepędzono, ale nazwa Wilcze Doły została już, została już no, na stałe. Pomału dochodzimy już do sławetnego wodospadu na rzeczce Doa. Zobaczymy, jak to wygląda dzisiaj. Ptaki słychać bardzo wyraźnie.
Koniec jeziorka, czy dalej jest?
Był tu też plan zagospodarowania jako ścieżki edukacyjnej
Mm.
tego terenu. No ale plan chyba nie wypalił. I ten teren w planach zagospodarowania przestrzennego ma być właśnie jako ten zbiornik. Zbiornik ma być wielkości jedenastu boisk piłkarskich. Potężny betonowy kolos, który na pewno nie doda urody temu miejscu. Mam jednak nadzieję, że włodarze miasta pochylą się nad potrzebami mieszkańców i stworzą tutaj miejsc, prawdziwe miejsce do wypoczynku. Zawsze można, jak jeżeli ktoś jest znużony spacerem, skręcić w którąś z odnóg tutaj na pola, bo są tu takie odnogi. Ale Ale myślę, że przyjemniej i, i dużo fajniej jest spacerować wśród naturalnej zieleni. Dochodzimy do sławetnego, do sławetnego wodospadu. Oj, zarośnięty całkowicie.
O matko!
Zobaczymy, jak to wygląda. No, jak zwykle śmieci, ale coś tam leci, jakiś wodospadzik.
Co się stało?
Na koniec chciałem nagrać podziękowania za wszystkie łapki w górę, za subskrypcje, za komentarze, te pozytywne i te negatywne, które, które no, będę brał pod uwagę, nakręcając następne filmy. No i co? Na koniec chciałem pokazać Wam, co, co planują włodarze naszego miasta w tym miejscu. A więc uwaga! Tada! I jesteśmy na miejscu, a to nas czeka być może z małą różnicą, że na dnie będzie kamień wysypany, ale takie coś tylko jakieś dwa trzy razy większe. Czy jest to teren rekreacyjny? No raczej, raczej wątpię. jedenaście boisk piłkarskich w takim zbiorniku się zmieści. Poza tym, że tu jest po prostu kratka betonowa, a w zbiorniku na Sikorniku będzie kamień, tłuczeń. czterdzieści dziewięć tysięcy ciężarówek wywiezionego, wywiezionej ziemi, ponad sześćset drzew i krzewów wyciętych. No będzie taka pustynia.